I nie będę się bawił w to, co próbuje w chwili obecnej zrobić Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ największa sztuka kampanii wyborczej to jest narzucić linię podziału i narzucić tematy, o których chcielibyśmy, żeby gadała cała opinia publiczna, rzucić im jakąś zanętę jak rybką i wszyscy do tego będą biegli. My nie damy się tak zrobić. Wy chcielibyście, żebyśmy gadali o rzeczach oczywistych albo absurdalnych, zamiast rozliczać 8 lat waszych rządów. A pytanie referendalne, niech pan odpowie tak czy nie. Czy Mateusz Morawiecki powinien oddać pieniądze, które zarobił na prywatyzacji zarządów Platformy jako prezes banku, który doradzał przy tej prywatyzacji? Tak czy nie?
Jak pan
Czy Jacek Sasin powinien odpowiedzieć za 70 milionów przewalonych na wybory kopertowe? Tak czy nie? Czy minister Niedzielski, politycy waszego rządu powinni odpowiedzieć za 200 tysięcy zgonów nadmiarowych podczas pandemii COVID-u? Tak czy nie? To są rzeczy, o których chcielibyśmy gadać. Czy minister Błaszczak powinien odpowiedzieć za to, że wlatują na nasz teren w sposób niekontrolowany białoruskie śmigłowce albo po miesiącach kłamiąc dowiadujemy się, że wpadały rakiety?
Proszę pan zgłosić referendalny.